Jest spora szansa, że około tydzień temu na platformie X trafiliście na taki post. Jak Taco zniszczył swoją karierę. Sun. Jeśli nadal nie do końca wiecie, o co chodzi, to już tłumaczę. Jest to oczywiście nawiązanie do filmu Klepsydry z jego pobocznego kanału, który nazywa się Jak Shafter zniszczył swoją karierę i który wywołał oburzenie wśród jego oglądających. To dlaczego takie oburzenie wywołał i co w zasadzie u Klepsydry się dzieje, że zdecydowałem się nagrać ten film, dowiecie się już za chwilę. Ja nazywam się Saymeon i zapraszam was do filmu Jak Klepsydra zniszczył swoją karierę. Jeśli jakimś cudem nie wiecie, kim jest Klepsydra, to jest to polski youtuber, który swoje filmy, podobnie zresztą jak ja, zaczął tworzyć na fali popularności materiałów Kostki i pierwotnie zajmował się tematyką polskiego YouTube'a, C S A i LoLa. W ostatnim czasie jednak jego twórczość skręciła w nieco inną stronę, a sam Kasper dodaje oliwy do ognia materiałami ze słabym researchem, dziwnymi wnioskami czy dość odklejonymi zachowaniami. Jednak po kolei. Zacznijmy od materiału, który w zasadzie zmotywował mnie do zrobienia dzisiejszego filmu, czyli jak Shafter zniszczył swoją karierę. Klepsydra opowiada w nim historię Wojtka już w trzydziestej sekundzie, popełniając absurdalną gafę. Twierdzi on, że pierwszym singlem Shaftera jest piosenka Dead in Designer Clothes i dziwi się, jak brzmiał głos wtedy trzynastoletniego rapera.
Wojtek już od najmłodszych lat interesował się muzyką. Świadczy o tym fakt, że już w wieku zaledwie trzynastu lat wydał swój pierwszy singiel pod tytułem Dead in Designer Clothes. Co jest co najmniej dziwne, bo jak ja miałem trzynaście lat, to brzmiałem bardziej w ten sposób
Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt.
niż w ten.
Ass on the floor, I'm cash, so you know.
Oczywiście dla kogoś, kto chociaż troszkę siedzi w muzyce, a tym bardziej dla kogoś, kto prowadzi kanał o muzyce, powinno być oczywistym, że to głos zagranicznego artysty Bonsa, a nie Shaftera. Dead in Designer Clothes to remix piosenki o tym samym tytule. No cóż, najwyraźniej zespół sześciu osób do pisania scenariuszy i researchu nie wystarczył, żeby wyłapać ten detal.
Ass on the floor, I'm cash, so you know. Don't expect me to move. No.
Następną rzeczą, która uderzyła mnie w trakcie oglądania materiału Klepsydry, było nazwanie Futury albumem, który wcale tak źle nie poszedł.
To również w dwa tysiące dwudziestym roku swoją premierę ma drugi album Shaftera, czyli Futura, który szczerze mówiąc wcale tak źle nie poszedł.
Może się czepiam, ale dla mnie stwierdzenie wcale tak źle nie poszedł brzmi, jakby ten album osiągnął całkiem okej liczby, nie za niskie, ale też nie jakoś niesamowicie wysokie. Bawi mnie to stwierdzenie, dlatego że Futura wygenerowała niemal trzydzieści osiem milionów odsłuchań na Spotify, co średnio na kawałek daje liczbę około dwa przecinek siedem miliona, co jest wynikiem okej gorszym niż Audiotele, ale nadal naprawdę genialnym. Idąc dalej, Klepsydra mówi, że Ramotka ma tragiczne wyniki na Spotify'u. Okej, na początku, żeby nie było, ja też uważam, że jak na mainstreamowego rapera, to wyniki Ramotki są dalekie od ideału, Ale w życiu bym nie powiedział, że są tragiczne. Zresztą posłużymy się kilkoma tabelkami, które zrobiłem. Jak widzicie, Ramotka średnio na kawałek osiągnęła liczbę prawie siedmiuset tysięcy odsłuchań, a trzeba zaznaczyć, że płyta nie była prawie wcale promowana przed jej wydaniem, a na dodatek jest projektem totalnie nie mainstreamowym, bo jej brzmienie jest nietypowe i no, nie spodoba się dla przeciętnego słuchacza mainstreamu. Werdykt Klepsydry? Zniszczona kariera. Drugim przykładem jest najnowszy album Wajmy pod tytułem Ten Gość. Średnia odsłuchań na kawałek co prawda wynosi teoretycznie dwa przecinek cztery miliona, aczkolwiek nie wliczając numeru Ring Ring, który tych odsłuchań wygenerował niemal dwadzieścia trzy miliony, średnia wynosi pięćset sześćdziesiąt osiem tysięcy, czyli mniej niż Ramotka. Dodatkowo jest to album totalnie mainstreamowy, z brzmieniem przyjaznym dla przeciętnego odbiorcy i fitami z Young Leosią czy Kinim Zimmerem. Co uważają słuchacze rapu? No, że Wajma to świeży i młody artysta. Trzecim i ostatnim przykładem jest ostatni album Białasa, czyli drugi Polon. Tutaj średnia odsłuchań na kawałek wynosi około dziewięćset tysięcy. Jest to rapowa płyta z trochę agresywniejszym wydaniem Mateusza, czego zresztą sami słuchacze oczekiwali. A werdykt odbiorców to to, że Białas wrócił do formy. Przedstawiłem wam to wszystko, aby pokazać, jak absurdalne jest stwierdzenie, że Ramotka wygenerowała tragiczne wyniki na Spotify oraz że Shafter zniszczył swoją karierę. W mojej opinii naprawdę jak na totalnie nie mainstreamowy album, mówię to po raz kolejny, który jest brzmieniowym eksperymentem z niemal zerową promocją, to jego wyniki naprawdę są, kurde, no niezłe, no są okej, no nie? I żeby nie było, ja wiem, że porównanie tych trzech albumów nie jest idealne, bo między innymi różnią się długością totalnie, ale po prostu wzoruje się na bohaterze dzisiejszego odcinka, więc mam nadzieję, że źli nie jesteście. Ale idźmy dalej, bo to jeszcze nie jest koniec.
Jednak kiedy przez trzy lata nic nie robisz, nie możesz jednocześnie oczekiwać, że ludzie będą o tobie pamiętać.
Jak właśnie usłyszeliście, według Klepsydry, kiedy raper nic nie robi, to nie może oczekiwać, że ludzie będą o nim pamiętać. No, <laughs> jest to tak absurdalny wniosek, że nie wiem, co mam powiedzieć, bo naprawdę przykładu tego, że fani w chuj czekają na powrót, gdy popularny artysta znika, no nie trzeba tego szukać głęboko. Pierwszym z brzegu przykładem jest Kuban, który po dwuletniej przerwie wydał Hot sixteen Challenge dwa, który wygenerował niemal dziewięć milionów wyświetleń, a po kolejnej dwójpółrocznej przerwie wydał singiel, który na Spotify i YouTubie łącznie osiągnął liczbę siedemdziesięciu milionów odsłuchań oraz wydał album, który pokrył się podwójną platyną. Faktycznie, artysta totalnie nie może oczekiwać, że ludzie będą o nim pamiętać. I mam pytanie do Klepsydry, jeśli to oglądasz, to powiedz mi, czy naprawdę uważasz, że gdyby Shafter zamiast Ramotki wrócił przykładowo z singlem stworzonym z klipem oraz na ficie z Okim czy z kimś podobnym, a później wydał album z mainstreamowym brzmieniem, to ludzie też by o nim nie pamiętali?
No, dla mnie to jest bardziej niż pewne, że wygenerowałoby to ogromne wyniki, tym bardziej, że Shafter jest serio wyróżniającym się artystą na tle innych i z mega oddanym fanbase'em. Więc powód, dlaczego Ramotka ma takie wyniki, nie inne, to jest brzmienie prostego albumu, które nie przemawia do przeciętnego odbiorcy, których jest najwięcej. Bawi mnie też to, że Klepsydra bez totalnego zawahania mówi coś takiego.
Śmiało możemy stwierdzić, że kariera Schaftera skręciła w tym kierunku, w którym zdecydowanie nie powinna.
Tak, kariera Shaftera skręciła w złym kierunku, bo wydał zajawkowy album dla wąskiego grona odbiorców. Sorry, że ja podchodzę do tego tak emocjonalnie i jestem taki czepliwy, ale no po prostu wszystkie te stwierdzenia i wnioski są tak kurwa głupie, że ja naprawdę zaczynam wierzyć w to, że Klepsydra totalnie nie wie, o czym gada i po prostu czyta bez pomyślunku każdy scenariusz, który dadzą mu jego pracownicy. Jeszcze na koniec tematu jego pobocznego kanału przytoczę totalnie idiotyczną argumentację stworzoną wyłącznie pod tezę z filmu Young Igi kariera, która skręciła w złym kierunku. Jednym z argumentów wyjaśniającym tytułowe stwierdzenie są słabe wyniki nowych klipów Igora.
Wątpliwości fanów są przede wszystkim odczuwalne w wyświetleniach. W najnowszych klipach Igiego możemy zauważyć, że wyświetlenia szybują bardzo mocno w dół w porównaniu co było na początku. Nuta na wieki zrobiła dwieście dwanaście tysięcy wyświetleń w pięć miesięcy, S D I trzysta tysięcy, Battle Pop pół miliona, a ostatni numer z Wajmą zrobił około sto tysięcy, oczywiście w parę dni po zrobieniu premiery.
Więc tak jak mogliście usłyszeć, wyświetlenia klipów Igiego szybują bardzo mocno w dół. Jako przykład został przytoczony utwór Na wieki, który nie, nie jest klipem, utwór S D A, który jest klipem, utwór Battle Pop, który ponownie nie jest klipem oraz International, który jest klipem. Dodatkowo bawi mnie też dobór przykładów pod tezę i ominięcie klipów, które osiągnęły dobre wyniki, jak Trzeba mieć, piętnaście minut czy Chess Club. No ale cóż, wróćmy do tych przykładów z gorszymi wynikami.
Dlaczego tak się dzieje?
Dzieje się tak dlatego, że rapowe piosenki na YouTubie ogólnie nie generują już tak ogromnych wyświetleń jak jeszcze sześć czy siedem lat temu. Dlatego argumentowanie jakiegoś upadku czy kariery, która skręciła w złym kierunku za pomocą wyników z YouTube'a jest po prostu bez sensu. Zresztą sami zobaczcie. Na Spotify piosenka Na wieki ma siedem razy więcej odsłon, S D A cztery razy więcej, Battle Pop prawie cztery razy więcej, a International również cztery razy więcej. Mógłbym to porównywać też u innych raperów, ale nawet te przykłady pokazują, że Spotify jest aktualnie główną platformą, gdzie najlepiej te wyniki porównywać, na przykład z jakimiś przeszłymi czy coś takiego. No chyba że mowa akurat o Young Leosi i Bambi albo Kizo i Bledce, to w tym przypadku faktycznie na YouTubie często wyświetlenia mogą być większe lub równe niż na Spotify'u. No ale no ponownie szkoda, że ja muszę to tłumaczyć, a nie kanał, który tą muzyką się zajmuje. No jest to absurdalne.
Dzień po wrzuceniu filmu o Shafterze Klepsydra niespodziewanie opublikował dość nietypowy post. Jak możemy przeczytać? Kojarzycie Klepsydrę ze mną, chcąc nie chcąc, bo taki mój pseudonim, ale za kurtyną pracuję nad tym projektem ostatnio mnóstwo ludzi. Bez nich nie byłbym w stanie stworzyć nawet w jednej dziesiątej tego, co udało się zrobić. Dlatego dziękuję grupie od pisania scenariuszy oraz niezastąpionym montażystom. Ja tak naprawdę jestem tylko pomysłodawcą i lektorem kanału. Dzięki tym ludziom mogę też odejść od bycia scenarzystą i skupić się tylko na byciu głosem kanału. W poście możemy zobaczyć aż sześć osób zajmujących się scenariuszami oraz pięciu montażystów. Nie wiem, jak wy uważacie, ale dla mnie ten timing wrzucenia tego wpisu akurat dzień po kontrowersyjnym filmie trochę wygląda jak próba usprawiedliwienia własnej osoby tym, że to nawet nie on robi te filmy w zasadzie. Dla mnie jest to tym bardziej absurdalne, że taki film jak ten o Shafterze w ogóle powstał, mając aż tak szeroki team scenarzystów. No ale okej. Jak mogliście zobaczyć na samym początku odcinka, garstka osób na Twitterze wyśmiała film o Shafterze, tworząc posty jak ten z Taco, czy przykładowo ten, który pozwoliłem sobie użyć jako tytuł dzisiejszego filmu. Shoutout dla ciebie, Gimposting. Jednak ten post jest wyjątkowy, ponieważ pod nim pojawił się pewien komentarz, a mianowicie Lewusa. Mierny research, tworzenie argumentów pod tezę, tragiczny montaż, wykorzystywanie niepełnosprawnych, odpierdalanie gówna byle jak najszybciej wypuścić odcinek, brak szacunku do gości swojego podcastu, a nawet jeszcze nie zajrzeliśmy na jego Twittera. Zanim przeanalizujemy sobie, co konkretnie Lewus miał na myśli, chciałbym pokazać wam jedną rzecz. Jak możemy zauważyć, jedna z odpowiedzi na jego komentarz została usunięta, a pod nim: no i widzisz, Kasper, różnica jest ta, że ja krytykuję twoją twórczość, a ty używasz tylko personalnych przytyków dla zdobycia poklasków wśród twitterowych toksyn. Co w takim razie napisał Klepsydra, że zdecydował się to usunąć? W końcu to były profesjonalny komentator Lola, poważny youtuber, ekspert od wielu tematów, więc zapewne odpowiedział z klasą, prawda?
Nic bardziej mylnego.
To i tak nie najgorzej. Zawsze mogłem być tobą. Lewus co prawda rzucił ogólnikami, ale odpowiadanie w ten sposób jest po prostu kurwa żałosne. Jest to zabawne tym bardziej, że mimo zrobienia kilkudziesięciu filmów o dramach youtuberów, ich upadkach i tak dalej, to w ogóle nie nauczyło Kaspra czego nie robić, będąc twórcą internetowym. Dobra, ale wróćmy do komentarza Lewusa. Mierny research i tworzenie argumentów pod tezę przerobiliśmy przy temacie jego pobocznego kanału, więc to już zostawmy. Tragiczny montaż to zapewne zaczepka do filmu o Young Igim, w którym przez pół filmu miga obraz przez jakiś błąd, lub to, że czasami montaż jest dość dziwny, bo na przykład w filmie o Adbusterze nie ma żadnej muzyki w tle i ogląda się to po prostu jakoś tak, no nie wiem, tak dziwacznie. Ale to według mnie to nie jest rzecz, o którą warto byłoby się czepiać. Z odpierdaniem gówna, by jak najszybciej wypuścić odcinek, nie wiem do końca o co chodzi, a Wykorzystywanie niepełnosprawnych to coś, z czym nie do końca się zgadzam. Jednym z zarzutów Lewusa jest też brak szacunku do gości swojego podcastu. Chodzi tu o odcinek podcastu Natarczywych, w którym gościł Grzegorz Bobrek. Mimo że dislike'ów nie ma prawie wcale, to w komentarzach możemy znaleźć masę słów krytyki w stronę Klepsydry za to, że na początku wywiadu opowiada o tym, że nie mógł zasnąć, a pod koniec nagle znika bez słowa. Na Twitterze pojawiały się również zarzuty o kradzież miniaturek, aczkolwiek w przypadku filmu L versus Light od początku w opisie jest podana inspiracja, natomiast w opisie filmu Influencerzy i ich groźne wypadki nie ma żadnej wzmianki o autorze oryginalnego konceptu miniaturki. Ostatni temat w dzisiejszym filmie to bardziej przemyślenie, aniżeli przytyk, aczkolwiek jestem ciekaw waszej opinii o tym, co zaraz powiem. Klepsydra to kanał, na który od czasu do czasu rzucam okiem i śledzę go w zasadzie od początku, bo zaczynał w podobnym okresie co ja, ale ostatnio zacząłem zauważać, że na kanale Kaspra pojawia się w zasadzie w sumie to wszystko. Analizy dram i upadków influencerów, Counter-Strike, League of Legends, oszuści internetowi, mordercy, polityka U S A, anime, muzyka, Minecraft, piłka nożna, M M A, koszykówka czy freak fighty. Oczywiście to działa i robi świetne wyświetlenia, więc zajebiście, ale biorąc pod uwagę też to, że Klepsydra raszuje jak najszybciej, żeby tylko być pierwszy z jakimś tematem, tak jak było to w przypadku filmu o K M F, wygranej Trumpa czy Pasucie, a dodatkowo wstawia jakiś post na Twittera, jak na przykład ten, w których w dziwny sposób próbuje chwalić się, że robi super viewsy, powoduje, że to wszystko jest jakieś takie po prostu niesmaczne. Jeszcze do tego ta odpowiedź na komentarz Lewusa i przyznanie się, że przy jego kanale działa łącznie jedenaście osób, a on w zasadzie tylko nagrywa audio, powoduje, że ja na przykład postać Kaspra ostatnio zacząłem odbierać jako taką wydmuszkę z trochę wygórowanym ego. A szkoda, bo czułem, że te nowe, mniejsze kanały, które powstały dzięki Kostce, pokazują, że można robić YouTube'a z zajawki, nie zatracając się w tym całym sukcesie. I tak na koniec, wiem, że dzisiaj byłem dość kąśliwy w tym materiale, ale no po prostu realnie wkurwa mnie nagrywanie takiego gówna jak ten film o Szafterze, bo psuje to nie tylko wiarygodność Klepsydry, a ogólnie wszystkich kanałów w tym kostkowym stylu, czyli też mnie. Jak coś, Kasper, to nie denerwuj się, zanim się wzburzysz i znowu napiszesz coś głupiego, to może warto przemyśleć kilka rzeczy, żeby na przykład research był lepszy w materiałach, scenariusze trochę lepsze, żeby nie było powtórki jak przy Szafterze. To tylko taka rada. No i też shoutout dla światu internetu, który po mojej zaczepce faktycznie wziął słowa krytyki do serca i to widać po jego materiałach, więc mam nadzieję, że i w tym przypadku tak będzie. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym wszystkim, czy faktycznie mam jakąś widownię Klepsydry na kanale, która też zauważyła jakąś tam zmianę w jego zachowaniach i materiałach, więc ponownie mówię, dajcie znać w komentarzach. No a ja żegnam, widzimy się w następnym materiale. Siema.